Jest tutaj handel. I wiem, że to nie jest tylko 8 godzin, ale trzeba też więcej. W jakich warunkach, nie? I w jakich warunkach. Także chciałabym, żebyście Państwo w jakich warunkach tu mogli funkcjonować, a nie tak jak cały czas władze liczą na to, że to jest taka tymczasowość i że to się samo zlikwiduje. A to się ma bardzo dobrze i dostarcza jeszcze do budżetu miasta dobrych pieniędzy, tak?
Estetyki nie ma. I my chcieliśmy, jak z panią Michalską rozmawiać, że tak, o to chodzi, my chcemy, ale my zostaliśmy jakby do muru przyparci, że cały czas Bałtycka.
Ale chcecie Państwo, chodziliście na spotkania, żeby tu się zmieniło, tak?
Dzisiaj rozmawiamy i pani Michalska mówi, no to dobrze, przekonaliście mnie, myślę, że jak pan przedstawię to, coście mówili panu prezydentowi, to on też za tym będzie. 1-0 dla was. Przychodzimy na następne spotkanie, zaczynamy rozmowę od Bałtyckiej, kiedy już żeśmy jakby ten temat zamknęli. Czyli ta rozmowa już
Ale pan prezydent nie chciał się bezpośrednio z Państwem spotykać.
na jednym czy na dwóch spotkaniach był. Na jednym czy na dwóch spotkaniach był, w tym okrągłym stoliku, żeśmy siedzieli tam na sali, to pamiętam, że był. To była kwestia jeszcze wtedy śmietników tutaj poruszana i tak dalej, nie? Czyli tu nie mamy nigdzie śmietnika.
Ale rozwiązało to jakieś sytuację, jak tak bezpośrednio Państwa słuchał prezydent Nurkiewicz?
Nic, nic.
Nic.
Z naszych rozmów tylko
Nic nie wynikło.
to, co żeśmy mówili, żeby z tamtej strony od jezdni, żeby zasłonić ten żywopłotem, nie? No to jedynie te krzaki zostały tam, które niektóre już poumierały, już są wysuszone przez, nie wiem, czy ziemia nieodpowiednia, czy niepodlewane w porę.
Ale to takie są pojedyncze te krzaczki, nie?
Także to niewiele dało. Coś tam zawsze, ktoś tam gdzieś coś złapał i mówi, no dobra, to będą te tuje, czy jak posadzone i to troszkę zasłoni ten brud, nie? No to rzeczywiście tu nie ma estetyki. No my się z tym zgadzamy. My jako rynkowcy, my żeśmy o tym mówili cały czas, nie? Także nie, że my nie chcemy. My chcemy jak najbardziej.
Jesteście otwarci.
Oczywiście.